Elon wszystkim. Lecimy szybko tutaj z naszymi combo. Mamy babuna, mamy takie bateryjki. Przejdźmy dalej. Mamy Pixels. Tutaj mamy taki układ tych stworków, także sobie możecie to odpalić. Kolejnym tutaj questem combo mamy Tapcoins. Wygląda to w ten sposób, czyli Binance, 1inch i BTC Purse. Później mamy Hamster, czyli chomika w ten sposób. Mamy ETH, mamy Product Team i mamy Call for BTC to Rise. O, to w sumie było fajne, no bo Bitcoin urósł od ostatniego czasu. Tutaj jeszcze mamy Gemza. Jeżeli chodzi o Gemza, no to mamy POAPS, Ethereum Merge, no i Cold Weather Gear. To są te questy. Combo, mi się to myli, questy z combo. Oczywiście tutaj zachęcam do tego, by ogarnąć sobie kolejne rzeczy, jeżeli chodzi właśnie o inne tutaj akcje. Przejdźmy na Telegram. Tutaj też znajdziemy oczywiście dużo tych naszych klikaczy. Oczywiście ja tutaj będę odbierać te najszybsze, czyli żaba. To mamy zrobione. Kolejnym tutaj z takich szybkich akcji to mamy Vertusa. Ja już to raz odbierałem, ale zobaczymy, czy się tutaj coś nazbierało. O, mamy 10, także klikam. Tutaj też mogę dać collect. Widzicie, mogę dać razy 3, czyli ja z tego często korzystam. Przechodzę wtedy do Tonkeepera, no i zatwierdzam tą transakcję tutaj Tonkeeperem. Oczywiście tu trzeba zaczekać, bo to ton trochę wolno chodzi, więc można z tego wyjść i można zrobić kolejne tutaj zadanie. Jeżeli chodzi o MemeFi, no to tam walczę na drugim telefonie. O, mamy Ton Station, czyli tutaj klikamy Ton Station i claimujemy nasze punkciki. Dajemy Start Farming, tak, zrobione. Tutaj odbieramy nagrody za naganianie na aplikację. Przechodzimy dalej. Tutaj mamy Omni Spin, także te spiny do zrobienia. O, ja już to zrobiłem, więc nie mam. Potem mamy Dogin Hooda. Tutaj niestety, ale spadam w tym leadershipie. Ranking mam 536. Ciężko mi jest to całe tutaj nadrobić. Oczywiście ja tego nie robię tak, że tu wchodzę co 10 minut i po prostu zeruję ten pasek. Nie chce mi się, jestem leniwy, jeśli chodzi o to, ale nie jestem wcale leniwy bardziej niż niektóre osoby, co zauważyłem, że całkowicie przez okres wakacji czy tam nudy obraziły się na rynek kryptowalut i po prostu zniknęły. Nie ma aktywności tych osób, także gratulacje dla tych wszystkich, którzy się nie poddawają tutaj i po prostu działają na rynku krypto, zarówno z tymi Śmiesznymi może się wydawać aplikacjami, klikaczami i różnymi airdropami, ale no gratulacje za wytrwałość. Ja się nie poddaję, ja ciągle tutaj cisnę. Zresztą wczoraj mieliśmy ekipowego live'a, no to to jest taki live trochę 18+. Jeśli ktoś ma ochotę go zobaczyć, no to jest on dostępny tylko na Discordzie. Nie będę tego udostępniać na Telegram, jest to na Discordzie. Jeśli ktoś by chciał, no to oczywiście zapraszam, żeby się do mnie odezwał. Ja chętnie wyślę zaproszenie na Discorda, no i tam możecie zobaczyć takie materiały, które na przykład nie są dostępne gdzie indziej, ponieważ ja nie chcę za bardzo wychodzić poza ten Discord. Robię tylko to, co konieczne. Jeżeli mamy jakieś właśnie opcje, jakieś promocje, to też to chętnie pokazuję na Telegramie, na Twitterze, ale po co mam wszystko pokazywać we wszystkich miejscach. Także myślę, że moje zdanie tutaj i podejście zrozumiecie. Tutaj mamy zrobione, lećmy dalej. Co tutaj ciekawego jeszcze mamy? Bloom. Blooma też chyba już dzisiaj klikałem. A nie, zobaczcie, mamy 15 check-in. To dziennie tutaj ten Bloom jest naliczany. To nie jest tak, że kilka razy w dniu mogę wejść. O, tutaj nakarmimy smoka. Ja staram się, tak jak Wam mówiłem, przysłowiowa dwójka, zrobić to wszystko jak najszybciej. No teraz to mi to już zajmuje z 10, 15, a nawet może 20 minut, jeżeli chodzi właśnie o to. Tutaj tego smoka to zapominam klikać. No nic. Lecimy dalej. Później mamy Gemza. O, jeżeli chodzi o Gemza, no to tutaj chętnie z Wami się wymienię tymi właśnie naszymi specjalnymi kartami. Zobaczcie, mamy tutaj gaming i mamy tutaj Bull Market, więc te linki do tego znajdziecie w opisie filmu, jak i na Telegramie oraz Discordzie. Zachęcam do tego, żeby powymieniać się tymi kartami. Mi się już udało tutaj wygenerować 11 level, no i tutaj 9. No i oczywiście tutaj, jeżeli chodzi o te kolejne rzeczy, no to właśnie trzeba to upgrade'ować. Tu też się liczy czas na godzinę. Tak to wygląda, że ile na godzinę będziemy zdobywać tych właśnie monet, to prawdopodobnie będzie taki airdrop. Ale jak to będzie w praktyce, no za bardzo nie wiem. Jeżeli ktoś chciałby dołączyć do tutaj grupy hajsoholicy, też znajdziecie link właśnie na Telegramie. Z takich jeszcze dodatkowych rzeczy, no to mamy tutaj CEX.IO. Też tutaj, jak widzicie, staram się to klikać. Ja wszystkie taski wykonałem. Mało tego, otworzyłem sobie właśnie tą giełdę CEX.IO i tam wykonałem też te wszystkie aktywności, o które oni tutaj pytali. Także no, zrobiłem tak, jak to tutaj szło. Mam wszystkie zrobione complete, jak widać. No ja już tu nie mam co robić. Zostało mi tylko klikanie tutaj i farmienie tych tokenów. Co tutaj jeszcze mamy?
Pixels. Jeżeli chodzi o Pixelsa, no to też tutaj odebrać. Mamy możliwość spina. Tylko że tu trzeba sobie, zobaczcie, Possible Rewards. Tutaj mamy takie rzeczy. Można sobie kupić te spiny za punkty, więc zróbmy to. Mogę kupić dwa spiny. No to czekajcie, spin. No i zobaczymy, co ja tutaj fajnego wylosuję, czy to się opłaca. 64 tysiące punktów. Spin the wheel. Kolejny tutaj. O, dwa razy daily bonus income. No i spoko. No i to wszystko. To są nowości. Tutaj mamy daily rewards, tutaj mamy właśnie te combo, już tam o, nie mogę tu wejść. No i mamy spiny. Jeżeli chodzi o taski, no to tak samo tutaj zobaczcie, macie możliwość wykonania tych tasków. A i tutaj z tego co widać trzeba dać im screena, także robicie follow, wrzucacie screena, też to zrobię trochę później, teraz mi się nie chce. Co tu mamy kolejnego? TapSwap. Jeżeli chodzi o TapSwapa, no to ja tutaj mam bota. Czasem tapuję, czasem wykonuję tu te wszystkie wideo. No tutaj już mi się nazbierało 4. Także jeżeli macie odpowiedzi na te 4 wideo, to wrzućcie w komentarzach. Co tutaj mamy dalej? Simple Coin. Co to jest za wynalazek? A, to już wiem. <laughs> Ja już nawet tego nie pamiętam. Zobaczcie, tu też farmimy sobie. Mamy nowe taski. Post, post, set your email. A to też później wykonam. Dobra, to by było tyle. Wróćmy jeszcze na chwilę na Discord. Dla wszystkich, którzy nie są leniami na rynku krypto przez okres wakacyjny, znajdziecie tutaj właśnie coś takiego jak darmówki i bonusy na naszym Discordzie. No i tak jak już wspominałem wcześniej, jest bonus od Robinhooda, czyli tutaj można zgarnąć 30 euro. Dodatkowo można wykonać tutaj te quizy. Także kto ma ochotę, może to zrobić. Tu wystarczy zdeponować tylko 30 euro. Jeżeli chodzi o fiat, można to zrobić oczywiście z jakiegoś konta bankowego. Ja oczywiście polecam tutaj Zen, no bo z kodem KBZEN macie 60 dni premium tego najlepszego konta w gratisie, to musicie pamiętać. Pewnie jesteś nowy lub zaawansowany, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut. Nie wiem, czy słyszałeś już o aplikacji Zen. Dzięki temu, że Zen jest moim partnerem, przygotowaliśmy promocję. Zakładając aplikację Zen, wpisując kod KBZEN, otrzymujesz 60 dni planu Platinum właśnie gratis. Dzięki temu będziesz mógł się zapoznać z pełną funkcjonalnością tej aplikacji, poużywać ją, no i oczywiście sprawdzić, jak ona działa. Jeżeli chodzi o takie główne funkcjonalności tej aplikacji Zen, no to tutaj mamy możliwość wpłat, jak i wypłat fiat na giełdy kryptowalutowe. Aplikacja jest crypto-friendly, więc tutaj wszystko przebiega bez najmniejszego problemu. A teraz już wracamy do materiału. Tu był bonus, one są tak zrobione, że czasem to jest, a czasem nie ma. I tak jak widzicie, tutaj było aż 40 euro. Kto z tego korzystał, no to mógł zgarnąć. 12 czerwca była ta promocja. Potem z takich innych rzeczy tutaj jest oczywiście Luno. Akurat jeżeli chodzi o Luno, to dalej możecie z tego bez problemu korzystać. Tylko że tutaj promocja zmieniła się w taki sposób, że oni dają teraz 25 euro, więc to też należy mieć na uwadze. No i z takich nowych rzeczy, które ja tutaj oczywiście gdzieś wrzucałem, no to czekajcie, zaraz Wam to tutaj znajdę, jest. Jest aplikacja Bit2Me. Tutaj jak widzicie na Telegramie wrzucałem informację, ale zaraz to wrzucimy też na Discord. Najświeższa informacja już właśnie wylądowała tutaj na Discordzie. Do 21 lipca możecie zgarnąć 15 euro dla każdego, czyli Wy jako osoby, które zakładacie tutaj konto, ale też dla osoby, którą zaprosicie. Ja korzystam z tej aplikacji, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Aplikacja wygląda w ten sposób. Ja sobie tutaj ustawiłem systematyczne zakupy właśnie i kupuję ich ten token. Nie wiem, co z tego będzie, ale ten token Bit2Me już skupiłem za 1200 zł. A w złotówkach mi tu pokazuje, ale śmiesznie, nigdy nie patrzyłem, jeżeli chodzi o złotówki, bardziej euro czy dolary. No i tutaj zobaczcie, ja sobie kupuję oczywiście tutaj te Bit2Me, ten token, no i wrzuciłem to na staking. Mam staking flexible, gdzie dostaję 2,83% właśnie w skali roku. Dodatkowo tutaj jest tak, że to jest tak jakby compound, czyli jeżeli po prostu my tutaj mamy więcej na tym koncie, no to tutaj cały czas z miesiąca na miesiąc coraz więcej nam się tego zbiera. Dodatkowo tu jest tak, że możesz mieć więcej za stejkowanie, ale to ja już mówiłem nie raz, ja nie blokuję jakoś na długi okres czasu tych tokenów. No i tutaj możemy zablokować to, zobaczcie, levele tu są. Tutaj możemy zablokować to na dłuższy okres, 12 miesięcy, 6, 3. Ja skorzystałem z tej opcji 3 miesięcy i tu trochę zablokowałem. Jak wrócimy, no to widzicie, że tutaj mamy 3 miesiące i zostało mi 92 dni, jeżeli chodzi o tą blokadę. No i sobie te tokeny farmię. Tutaj to praktycznie dziennie nalicza. Z tego co widzicie, jeszcze tu są nagrody w Atomie i chyba jeszcze w Bitcoinie. No bo to, co ja tutaj posiadam w portfelu, no to mam Kosmos, trochę Tethera właśnie, ale tutaj musimy przejść w portfel Earn. No i mamy 0,05% na Bitcoina. Tutaj szału nie ma, ale na Kosmosie dają 6,7, na Tetherze 2,4, więc ja sobie tutaj tą aplikację używam. Też dlatego, że ja chcę zacząć tutaj korzystać z możliwości używania ich karty. Te opcje, które oni tutaj posiadają, to mamy właśnie Earn.
Mamy Pay with Crypto, czyli mamy tutaj możliwość płacenia kartą. Tak jak widzicie, mamy tutaj kartę wirtualną, jak i fizyczną. Ja fizycznej karty nie posiadam, mam tylko tą wirtualną, ale jeszcze tutaj ją całkowicie nie uaktywniłem. Później z takich jeszcze innych rzeczy, które tu mają, to już mówiłem wcześniej gdzieś tam, że to jest tak jakby apka doskonała, tu jest wszystko. Mają launchpady, mają pay, mają tutaj trading, mają tutaj, jeżeli chodzi właśnie o podatki, czyli możesz sobie ściągnąć raporty, jeżeli chodzi o opodatkowanie tych płatności kartą. Później tutaj widzicie, mam codzienne zakupy. Ja mam ustawione właśnie tutaj dziennie za 1 euro kupuję tego tokena Bit2Me. Zobaczymy, co z tego będzie. Jest akademia, są newsy, jest tego tu naprawdę wiele, więc ja po prostu postanowiłem z tej aplikacji sobie pokorzystać. To jeśli chodzi o aplikację właśnie Bit2Me, jeżeli jeszcze znajdę jakąś fajną apkę, no to dam Wam znać. No i to by było tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy materiał. Dajcie znać w komentarzach, czy zobaczyliście i czy macie te bonusy. Pozdro.